Krzysztof Zalewski, czterdzieści dziewięć lat, skazany w dwa tysiące drugim roku w Białymstoku na dożywocie. Możliwość ubiegania się o warunkowe, przedterminowe zwolnienie przysługuje mu po czterdziestu latach, czyli w dwa tysiące czterdziestym drugim roku. Dożywotniacy. Krzysztof Zalewski. Ma ksywę Czapa. Wychował się pod Białymstokiem. Od wyrostka był bandziorem i spędzał życie od odsiadki do odsiadki. W dwa tysiące drugim roku brutalnie zamordował dwie osoby. Trzy kolejne usiłował zabić. Sąd skazał go na dożywocie, a w zakładzie karnym przez wiele lat miał status N. Niebezpieczny.
Żyję na luzie. No. Ktoś się domaga czegoś, guza, to no trzeba, bo wiadomo, na głowę wejdzie. A tak to nie zaczepiam nikogo, jestem tolerancyjny.
W dwutysięcznym roku wyjechał do Belgii. Zaczął pracować przy remontach, legalnie zarabiał pieniądze. Spędził tam rok. Po powrocie do kraju koledzy z kryminału zatrudnili go w barze Wrzos w Wyszkach pod Białymstokiem, który tak naprawdę był agencją towarzyską.
Dużo ludzi przyjeżdżało, różnych rakich, i bandziorów, i niebandziorów, i chamów tak zwanych, takich, co lubią popić się, zabawić, rozwalić komuś głowę. No a ja sam tylko jako bramkarz robiłem, ochroniarz, no. I musiałem sobie dawać radę, no.
Czapa był wielki i brutalny, więc nadawał się na wykidajłę. Zwłaszcza, że w prowincjonalnym domu publicznym często dochodziło do awantur.
Ja odpowiedzialny byłem za to, żeby tam się nic nie działo, a tam dochodziło i do porwań dziewczyny. Na przykład porwali trzy dziewczyny, zgwałcili je. To takie rzeczy się działy. Na przykład przyjeżdżali poharacze, chcieli oharaczować to, dajmy na to, no, wymuszać, no nie wiem, przejąć to. To wiadomo, że trzeba się bić z takimi, no. Dochodziło do konfliktów ostrzejszych, no. Były strzelaniny i inne rzeczy, no.
Do baru często przychodził także małolat, Piotr G., młodszy kumpel Zalewskiego. To było rozrywkowe życie. Prostytutki, alkohol i dużo przemocy.
No, nie unikałem awantur. Adrenalina i te sprawy, wiadomo. Każdy wie, o co chodzi, no.
dwudziestego lutego dwa tysiące drugiego roku doszło do sprzeczki pomiędzy Czapą a właścicielami lokalu Kazimierzem W. i Tomaszem S.
No przez tego Tomka wszystko poszło, bo tam hachmentem ostrzejszy był, bo się ukrywał, ja tam dokładnie nie wiedziałem, czemu on tam się bunkruje. Ścigali go tu po Polsce, bo no, poprzekręcał ludzi i dużo pieniędzy był winien. No.
Małolat miał ponoć rozpowiadać, że Kazik niedługo wyrzuci Czapę z pracy.
Właśnie do Piotrka się rzucił tam parę razy, no i do mnie prowokował, no. No a wtedy trochę wypiliśmy, no.
Piotr G. nie lubił właściciela agencji towarzyskiej, bo ten nie chciał mu dawać alkoholu na kredyt. Zalewski był wściekły, gdy to usłyszał. Niejednokrotnie w lokalu musiał odpierać ataki. A teraz taka niewdzięczność? Nagle Zalewskiemu rzucił się w oczy strażacki toporek.
A wziąłem ten toporek do ręki i nie wiem, co się stało.
Dalej wydarzenia działy się błyskawicznie.
Ale to nie wiem, czemu mi tak odbiło, no. Poniosło mnie ostrze.
Najpierw zginął Tomasz S., współwłaściciel interesu. Irytował Czapę już od jakiegoś czasu. Dostał kilkanaście ciosów.
To chyba byłem w amoku, bo nawet nie pamiętałem, ile tam tych ciosów. Wiadomo, jak człowiek oszaleje i idzie na całość, to to jest impuls.
Napatoczył się drugi z szefów.
Kazik wyszedł i zaczął coś tam y, krzyczeć, no, co tu się dzieje tego. I, i odruchowo, nawet nie pamiętałem, no, jego, że w szyję raz go uderzyłem tylko, no, myślałem, a później z tego, co wynikało, to kilka razy uderzyłem go.
Obie zbrodnie widziała białoruska prostytutka pracująca tego wieczoru. Przerażona zaczęła uciekać. Czapa z małolatem rzucili się za nią z nożem i siekierą.
No, gdzieś tam uciekała i, i temu usiłowanie bili dla mojego tego wspólnika Piotrka, że ją chciało tam, że czymś tam ją, czy scyzorykiem, czy czymś, no. I temu byłem na wizji, żeby to podważyć, te ich zeznania, no bo no wiadomo, tam nic jej nie zrobiłem. To ją nastraszyłem tylko, słownie, no, żeby jak tego, wiadomo, tam brutalnie, no, że jak wyjdziesz, to tam wiadomo, nie krzycz i tego, bo to tego. A ona wyszła tam od razu, ratunku, milicja, no. <laughs> Bo myślała, że się tam na Białorusi jest, no.
Zalewski zabrał zaparkowany przed lokalem B M W jednego z zamordowanych właścicieli. Ze swoim toporkiem pojechał dalej mścić się za swoje rzekome krzywdy. Niedaleko mieszkali dwaj bracia K, z którymi Zalewski miał dawne zatargi.
Wcześniej miałem właśnie z nimi awanturę, no. No tak, znaczy tego, byłem na dyskotece i tam spili mnie, no i baseballami mnie zleli. To powiedziałem, że się odwdzięczę kiedyś, no. Nie robiłem wtedy awantury. No i jak jechałem na Białystok, to właśnie postanowiłem do nich zajechać, no i się odwdzięczyć im.
Osoba taka jak on odnalazła w sobie w momencie, kiedy dokonała pierwszego zabójstwa, jakąś zdolność i wolność do je, ich popełniania. W związku z tym mogę tutaj rozliczyć czy pozbawić życia wszystkich, które ja znam i uważam za sensowne, należy tego życia pozbawić. Odkrywa zbrodnię jako pewną możliwość realizacji własnej sprawiedliwości.
Obu mężczyznom zadał kilkanaście ciosów.
Ale nie chciałem im tam zabić, że tak jak oni zeznawali. Toporek wyjąłem i ich tam okaleczyłem trochę. No, gdzieś w ramię, w klatkę. No, żeby nie, nie zabić, tylko okaleczyć, no.
Przeżyli.
No, żebym ch- chciał zabić, to by nie, by nie żyli, by były trupy, no.
Zaślepiony żądzą zabijania Czapa nie wiedział, że zabójstwo dokonane w barze widział ktoś jeszcze. Sześcioletnia córeczka Kazimierza W.
No nie wiem, czy widziała, bo nawet nie wiedziałem, że jest w pokoju. Bo Kazik z nami piło i tego, jak byliśmy w knajpie, to tylko ja byłem, Tomek, Piotrek i ta Ruska była, wiem, że tego, a tej małej nie było widać.
Patrzyła, jak jej tatuś ginie od ciosów toporkiem.
No nie wiem, później upadł, to mogła widzieć to.
Przerażone dziecko ukryło się na tylnym siedzeniu samochodu ojca. Wjeżdżając do Białegostoku, Zalewski zauważył z tyłu skuloną dziewczynkę.
Zobaczyłem, że ktoś na tylnym siedzeniu się obróciłem właśnie, do, zobaczyłem, że ta Kazika córka się schowała w samochodzie za, za siedzeniami.
No jak później stwierdziłem, to to mówię, trzeba zawieźć ją do matki, no, no bo co ja z nią zrobię, przecież nie zostawię dzieciaka czy tego. No i tu specjalnie na Białystok przyjechałem, no właśnie do Gigantu, żeby ją dostarczyć, no ale pech tak chciał, że policja gdzieś tam stała i zobaczyła, że tu B M K jedziemy, czarne szyby, wiadomo, wielki facet siedzi i zaczęli nas ścigać, no.
Przypadkowy patrol policji postanowił zatrzymać B M W do kontroli. Zalewski się nie zatrzymał. Schwytano go po pościgu. Początkowo policjanci nie zdawali sobie sprawy, że mają w ręku człowieka, który godzinę wcześniej zamordował dwie osoby. Krzysztof Zalewski, pseudonim Czapa, zabił toporkiem dwóch właścicieli agencji towarzyskiej pod Białymstokiem.
A wziąłem ten toporek do ręki i nie wiem, co się stało, no. To chyba byłem w amoku, bo nawet nie pamiętałem, ile tam tych ciosów.
Od dwa tysiące drugiego roku odsiaduje wyrok dożywotniego pozbawienia wolności.
To dopiero jak tu miesiąc siedziałem, to dopiero doszło do mnie, co się stało. No. W głowie tak było, tak jakby, nie wiem, film obejrzał.
Ze swoim toporkiem pojechał dalej mścić się za swoje rzekome krzywdy.
Pech tak chciał, że policja gdzieś tam stała i zaczęli nas ścigać, no.
Schwytano go po pościgu. Dopiero rozmowa z dziewczynką wywołała szok. Sześciolatka powiedziała spokojnie, że ten wujek porąbał właśnie siekierą tatusia i drugiego wujka.
Przyszła jakaś tam chyba pani psycholog, policjantka. No. I zaczęła tak jak do dziecka normalnie, bo nie wiedzieli, co się stało. I wtedy ona się otworzyła i powiedziała, że no, że ja zabiłem tatę i wujka Tomka. No. Osierociłem ją. No wiadomo, ojca się odbiera, to myślałem dużo nad tym.
Zalewski cieszy się w więzieniu dużym respektem.
Jakiś młody przyjdzie i chce pokazać, że on tu jest szycha, czy tam coś prowokuje. No to wiadomo, to się tam mu parę słów powie, no ale do rękoczynów nie doszło, no, nigdy. No.
Gdy trafił do więzienia, miał tak szerokie bary, że strażnicy mieli problem, by skuć mu ręce z tyłu. Teraz sporo schudł, ale i tak boją się go w więzieniu.
Agresja nic nie daje. No wiadomo, tutaj czasami się agresji używa, żeby ktoś na, na odciski nie deptał. No. Bo wiadomo, tutaj tylko zobaczą słabości i już na grzbiecie siedzą. Są tacy, co wykorzystają to. No a tak jak wie, że jest linia, żeby nie przekroczył tej bariery, ja nie, nie chcę nic od niego, żeby on ode mnie nic nie chciał i, i se żyjemy w spokoju. No.
Z reguły jest tak, że te osoby, które są skazane na karę pozbawienia wolności, po pewnym okresie pobytu w więzieniu dość dobrze się adaptują do sytuacji więzienia. To znaczy się są bardzo poprawnymi więźniami. Im, ponieważ oni mają tu spędzić całe życie, nie zależy na intrygowaniu, psuciu relacji ze służbą więzienną lub psuciu relacji jakiejś wojny z więźniami. To jest jego miejsce, jego ląd, jego państwo i on chciałby się tu ułożyć z wszystkimi tak, żeby było mu w miarę dobrze. To znaczy, żeby było to do wytrzymania, do przetrwania.
Czego się boję? Niczego, w sumie niczego. No. Się boję kogoś, yy, ja wiem, zawieść, no, skrzywdzić niewinnego. Bo winnego to przychodzi mi łatwo, jak ktoś jest winny. Ale niewinnego nie chciałbym skrzywdzić.
Grypsuje, czyli należy do subkultury więziennej.
No wiadomo, hierarchia. No wiadomo, nauczyłem się tolerancji dużo, no bo do tych, co nie grypsują, to nie zaczepiam ich, ani nie tam, nic im nie robię, no toleruję ich to. Z, z, z dużymi się na przykład, z dużo z takimi, co nie grypsują się przyjaźnie, znam ich, tego, wiem jacy są. Normalnie się żyje, no. Jestem jaki jestem, no.
Ma na ciele liczne ślady po samookaleczeniach. Kiedyś w proteście przeciw klawiszom połknął metalowy pałąk od wiadra.
Roznosili kawę w wiaderkach kiedyś takich, no i wziąłem te ucho z wiaderka, wziąłem, przełamałem i taki pręt łyknąłem. I trafiłem na izolatki, no i tam mnie właśnie klawisze pobili i wtedy mi pręt wyszedł. No, no przebił mi żołądek, pod skórą był, żołądek cały rozerwał mi.
Sąd uznał go za człowieka szczególnie niebezpiecznego.
To dopiero jak tu miesiąc siedziałem, to dopiero doszło do mnie, co się stało. No. W głowie tak było, tak jakby, nie wiem, film obejrzał. Dopiero jak zobaczyłem na spra- jeździłem do prokuratora, zobaczyłem zdjęcia, to wszystko, co się stało, to właśnie zaczęło do mnie dopiero docierać. Że to, że to prawda jest. Doszło do mnie, że jednak dwóch ludzi zabiłem, no.
Dlatego będzie mógł się starać o skrócenie kary dopiero po czterdziestu latach.
Wszyscy zdają sobie sprawę z tego, że czasami popełniona zbrodnia jest na tyle straszna, na tyle odrażająca i na tyle bezwzględna, że z poczucia bezradności wydaje się, że żadna inna kara, jak kara najsurowsza w postaci kary dożywocia, powinna być wymierzona. Ale nawet wtedy, nawet wtedy taka kara nie może być karą, która pozbawia szansy człowieka na możliwość wyjścia na wolność.
Się pogodziłem i temu jestem spokojny. Hmm. Nigdy mogę nie wyjść stąd. No bo dopiero po czterdziestu latach będę stawał na wokandę, nie że wyjdę. I mogę dać blachę i dalej będę siedział. Nie wiem, czy dożyję. Bo jak tu się poważnie na coś zachoruje, to się raczej nie, człowiek nie wyleczy. Hmm.
Podwyższanie tego progu do trzydziestu pięciu, do czterdziestu lat nie ma sensu i jest rodzajem zemsty, który nie powinien mieć miejsca w demokratycznym państwie prawa, ponieważ warunkowe przedterminowe zwolnienie nie jest obligatoryjne. Natomiast pozwala człowiekowi na pracę nad sobą i pozwala na to, aby mógł zdać sobie sprawę ze zbrodni, którą popełnił. Kara, która jest karą zbyt surową, jest karą groźną dla ludzi, którzy siedzą w więzieniu, dla ludzi, którzy pracują w więzieniu, dla całego społeczeństwa, ponieważ wydajemy ogromne sumy i bardzo dużo kapitału społecznego na to, aby nie osiągnąć żadnych pozytywnych rezultatów.
Sąd uznał go za człowieka szczególnie niebezpiecznego. Dlatego będzie mógł się starać o skrócenie kary dopiero po czterdziestu latach. Na razie odsiedział siedemnaście lat.
Jak nie ma perspektywy żadnej. Lubię muzykę, słucham głośnika tamtego. Cały dzień leci. Poćwiczę trochę, tam zawsze te półtorej godzinki. No i przeważnie coś tam poczytam nieraz, a przeważnie to maluję. No. Sceny z życia świętych czy Jezusa. No, to jest opisywanie. No, nie musi być tam pięknie, ładnie, tylko żeby przedstawiało taki wizerunek, że na przykład ktoś od razu odczyta to.
Pogodził się ze swoim losem, przestał marzyć o wolności. Czy Krzysztof Zalewski żałuje tego, co zrobił?
No żałuję, no ale nie mogę cofnąć się, żeby tego naprawić to może. Drugiego razu bym takiego samego błędu chyba nie popełnił. Hmm. I co mi da y, cały czas brnąć w to samo? No, tam już byłem. No, i to nic dobrego nie przyniosło. I staram się w drugą stronę i zawróciłem z drogi.